Witajcie moi kochani, dzisiaj chciałem powiedzieć wam parę słów dotyczących, jak to niektórzy nazywają, plandemii, czyli tego, czym obecnie żyje świat, a więc koronawirusa i tej całej pandemii, która opanowała świat i o której cały świat obecnie mówi. Oczywiście wiele osób postrzega te wydarzenia, które mają miejsce, pod kątem proroctw biblijnych i słusznie, bo jest to jakby nie było jakieś przełomowe wydarzenie w dziejach świata. Na taką skalę jeszcze chyba nigdy nic takiego nie działo się na świecie, żeby, już nie mówię tutaj o zagrożeniu, czy to zagrożenie faktycznie istnieje, czy nie istnieje, ale o pewnych konsekwencjach, które związane są z tą pandemią, czyli o przymusowych kwarantannach, o zamykaniu ludzi w domach, o zamykaniu różnych miejsc, w których ludzie mogli się spotykać. Jest to, jakby nie było, no, wydarzenie bezprecedensowe w skali chyba historii świata. No i oczywiście jak najbardziej wskazuje ono na pewne wydarzenia, które będą miały miejsce, a więc na ponowne przyjście naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, bo te wszystkie spiski, te wszystkie plany, które mają za zadanie zniewolić człowieka, czy też go inwigilować, nie będą trwały wiecznie. Bóg wszystkiemu się przypatruje, On to wszystko widzi, On ma nad wszystkim kontrolę. Moje zdanie w tym temacie, mówię, nie każdy musi się ze mną zgadzać, jest takie, a raczej koncentruje się na słowach Jezusa Chrystusa, które brzmią: to wszystko musi się wydarzyć. To wszystko musi się wydarzyć. Więc myślę, że nie potrzebujemy koncentrować się nad tym, czy też analizować tego pod kątem, czy jacyś iluminaci, czy też jakieś inne organizacje, czy też światowe elity przejmą kontrolę nad światem, czy też będą miały wpływ na monitorowanie każdego obywatela, czy jakikolwiek wpływ na, nie wiem, jego życie codzienne, bo to nie jest moim zdaniem istotne. Diabeł lubi rozgłos, diabeł lubi takie medialne show. I w tym show uczestniczą już wszystkie stacje telewizyjne, wszystkie stacje radiowe, politycy i wszystkie elity tego świata. Więc myślę, że wystarczy. Wystarczy, że tylko oni w tym uczestniczą i naprawdę nie ma potrzeby, moim zdaniem, żeby uczniowie Jezusa Chrystusa, żeby ludzie, którzy podążają za Bogiem, również się włączali w tę całą taką medialny rozgłos nad tymi wydarzeniami. Nawet jeżeli analizujemy je pod kątem biblijnych proroctw, czy też pod kątem ponownego przyjścia na świat naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Zdanie moje jest takie, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. On naprawdę to wszystko kontroluje. Jezus Chrystus, mówiąc o końcu świata, wspominał o wojnach, o plagach właśnie, o pogłoskach wojennych i tak dalej, i tak dalej, generalnie o bardzo złych rzeczach, ale zauważcie, że on nie rozwijał tego tematu. On tylko powiedział nam, że takie złe rzeczy ogólnie będą się działy. Że naród powstanie przeciwko narodowi, królestwo przeciw królestwu, że będą trzęsienia ziemi, że ludzie będą zadufani w sobie, egoistyczni, co wiąże się oczywiście ściśle z relacjami międzyludzkimi, jakie mają miejsce w dzisiejszym świecie. Oczywiście ma to też jakby reperkusje w świecie polityki, czy też chociażby działań związanych z obecnie panującą pandemią. Nie bez powodu Jezus Chrystus nie rozdrabniał się, nie zdradzał nam szczegółów tego, co się będzie działo. Myślę, że dlatego, żebyśmy my również nie koncentrowali się na tych owocach działania sił ciemności. Bo jeśli założymy, że te wszystkie rzeczy, które się obecnie dzieją, są zaplanowane i są elementem jakiegoś większego planu, który ma za zadanie zniewolić człowieka, czy też spowodować ten opisany w Biblii wielki ucisk, no to bezsprzecznie jest to owoc działania sił ciemności. Jeżeli byśmy założyli z drugiej strony, że żadne organizacje nie maczają w tym palców, tylko po prostu jakiś zmutowany wirus wymknął się spod kontroli i sieje spustoszenie, to również jest to efekt działania sił ciemności, bo gdyby nie diabeł, gdyby nie jego działanie w świecie, na świecie nie byłoby chorób, nie byłoby tej pandemii, nie byłoby żadnych epidemii, czy też zachorowań na jakąkolwiek chorobę. Żylibyśmy po prostu u boku Stwórcy bez żadnych chorób. Więc choroby generalnie są jakby owocem działania diabła tutaj na świecie. To nie jest nic, co Bóg zaplanował dla nas. A więc zarówno w jednej, jak i w drugiej sytuacji ta pandemia jest owocem działania sił ciemności, bezsprzecznie. A myślę, że Bogu nie zależy na tym i nie jest w jego intencji to, żeby jego dzieci, jego owce patrzyły na owoce działania sił ciemności. <clears throat> My jesteśmy takimi owcami, które są zgromadzone w jakiejś eklezji, w jakimś zgromadzeniu.
I to zgromadzenie, te owce właśnie w tej zagrodzie Bożej powinny skupiać się na kim? Czy na tej watasze wilków, która gdzieś tam wyje na pobliskich górach? No nie, powinny skupiać się na Jezusie Chrystusie, czyli na tym pasterzu, który te owce prowadzi. I myślę, że podobnie jest właśnie w przypadku tej pandemii. Nie powinno być naszą intencją, żebyśmy dodatkowo jeszcze nagłaśniali to wszystko, czy też promowali ten chaos, który i tak już jest duży. Strach przed wirusem już opanował umysły ludzi wystarczająco intensywnie, żebyśmy jeszcze w tym uczestniczyli. To wszystko musi się wydarzyć. I pomimo, że te wszystkie organizacje, które świadomie czy nieświadomie wykorzystują to, co się na świecie dzieje, do tego, żeby zacząć kontrolować i inwigilować społeczeństwo, po prostu widzą w tym jakieś narzędzie i okoliczność, dobrą okoliczność do tego, żeby to społeczeństwo było kontrolowane i inwigilowane, to myślę, że skutek tego niekoniecznie musi być taki, jak planują to zrobić. Dlaczego? Wspominałem już o tym. Dlatego, że Bóg trzyma nad wszystkim kontrolę. W jednym z psalmów napisane jest wyraźnie: dlaczego narody się buntują i knują próżne zamysły? Przeciwko Bogu powstają i Jego pomazańcowi. Pan się z nich śmieje i im urąga. I dokładnie to dzieje się teraz. Pomimo, że Bóg dopuszcza do tego, żeby te wszystkie zjawiska osiągnęły jakiś tam poziom, jakiś punkt, to czy dotrą one do zakładanego celu, zależy tylko i wyłącznie od Boga, dlatego że Pan się z nich śmieje i im urąga. I myślę, że to powinno być naszym główną myślą, obserwując to, co dzieje się na świecie. Powinniśmy wychwalać Boga za to, że On ma nad wszystkim kontrolę. Dziękować Mu, że w tym chaosie, który jest wygenerowany, czy sztucznie, czy przypadkowo, nie mnie to oceniać, ale w tym chaosie On sprawuje nad wszystkim kontrolę. I Jemu należy się chwała za to, że do Niego będzie należało ostatnie zdanie, również w przypadku tej pandemii, czy też plandemii, jak niektórzy to określają. Moim zdaniem tego typu wydarzenia, jak zresztą każde wydarzenie w naszym życiu, powinno być powodem do oddawania Bogu chwały.
W tym przypadku właśnie dlatego, że Jego jest ostateczne zdanie i On będzie decydował, jak to się zakończy. Nawet jeśli coś wskazuje na to, że zamiary jakichś tam ludzi, tej ciemnej strony, realizują się dość obiecująco, to nie jest powiedziane, że z dnia na dzień te plany nie wywrócą się o 180 stopni. Na tym się skupiajmy. I kolejnym jakimś takim pocieszającym, czy też wzbudzającym jakieś pozytywne emocje w związku z tą pandemią zjawiskiem jest to, że właśnie te wszystkie proroctwa, o których Jezus Chrystus wspominał, które muszą, czy też będą poprzedzały Jego ponowne przyjście, się realizują. A wiemy o tym, że te wydarzenia nie będą przyjemne, że te wydarzenia będą niepokojące. Jezus Chrystus powiedział nam o tym z tego powodu, że gdy zacznie się to dziać, żebyśmy nie przypuszczali, czy też nie myśleli, że wszystko wymknęło się spod kontroli, że Bóg sobie zasnął na chwilę i na chwilkę ziemię jakby z oczu spuścił i teraz diabeł szaleje i robi co chce. No nie. Właśnie dlatego wiemy, że te wydarzenia czasów końca będą niezbyt przyjemne. Właśnie z tego powodu, żebyśmy w momencie, kiedy właśnie te epidemie będą szalały, czy też jakiekolwiek ograniczenia praw człowieka będą miały miejsce, czy nawet wojna jakaś będzie miała miejsce, czy cokolwiek, czy jakieś kataklizmy, trzęsienia ziemi, wszystko to, o czym Jezus Chrystus wspominał, żebyśmy pamiętali o tym, że to jest w planie, to jest w Bożym planie. To wszystko musi się wydarzyć. Musi się wydarzyć. Czy my będziemy to demaskować? Czy my będziemy nawet przedstawiać ludziom dowody na to, że jest to planowane? Myślę, że nie spowoduje to tego, że te plany zostaną przerwane, jeżeli nawet jakieś istnieją. One nadal będą realizowane. Myślę, że lepszym sposobem otwierania ludziom oczu w tego typu sytuacjach, w sytuacji, w której oni się boją, w której stoją przed obliczem jakiegoś zagrożenia, ludziom, którzy są ateistami, czy też ludziom, którzy nie wierzą w ponowne przyjście Jezusa Chrystusa, co ma często miejsce w Kościele katolickim na przykład, to właśnie tym ludziom w momencie, kiedy ten jedyny grunt, jaki znają, wymyka się spod kontroli, no bo jeżeli ludzie widzą sens tylko w tym życiu tutaj, na ziemi, a nagle to życie im zaczyna się jakby zaczyna być przejmowane przez jakieś nieznane dotąd zagrożenie, To myślę, że lepszym sposobem niż pokazywanie źródła tego zagrożenia jest pokazać cel tego wszystkiego, że celem, ostatecznym celem wszystkich wydarzeń, jakie mają miejsce na ziemi, czy to dobrych, czy też złych, aż w czasach ostatecznych szczególnie tych złych, jest ponowne przyjście naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, co zapoczątkuje oczywiście życie wieczne u boku naszego Boga Ojca w niebie. Coś niesamowitego. Nie będzie to łatwe, te czasy ostateczne będą trudne, ale myślę, że łatwiej nam samym również będzie się uporać z tymi trudnościami, jakie mają przyjść na ten świat, kiedy nie będziemy patrzyli na źródło tych problemów, czyli tych wszystkich iluminatów, tych wszystkich masonów i tych wszystkich innych podejrzanych charakterów kierowanych duchem antychrysta, ale sami również będziemy patrzeć na cel, na metę, na koniec tego biegu, na końcu którego spotkamy się z naszym Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Coś niesamowitego. A z drugiej strony oczywiście nie będziemy dodatkowo napędzali tego całego cyrku diabła, który właśnie ma miejsce dookoła, bo tak jak wspomniałem, już wystarczająco intensywnie jest on napędzany przez telewizję, przez radio, przez gazety, przez wszelkie środki masowego przekazu. I ludzie są bombardowani już tymi informacjami, o niczym innym już nie mówią, o niczym innym nie myślą, a szkoda, bo właśnie w takich momentach no i uczniowie Jezusa szczególnie powinni wskazywać inny temat, związany oczywiście z tymi wydarzeniami, ale przedstawiający drugą stronę medalu, tą jasną stronę medalu, bo ta jasna strona medalu daje nam nadzieję, daje nam wiarę, daje nam jakieś takie budowanie duchowe, a to jest właśnie ludziom potrzebne w takich właśnie momentach. Także moim zdaniem ta pandemia, czy też plandemia jest dobrym momentem na ewangelizację, na to, żeby wskazywać ludziom Słowo Boże, na to, żeby wskazywać ludziom słowa Jezusa Chrystusa, a szczególnie właśnie to zdanie, że to wszystko musi się wydarzyć, żeby się nie bać, żeby pokładać nadzieję w Nim. Wiele razy w historii Izraela, o której czytamy na kartach Starego Przymierza, w których to właśnie Izrael znajdował się w sytuacjach, które można by było śmiało powiedzieć, były już praktycznie bez wyjścia, beznadziejne. A Bóg jest ekspertem od tego, żeby przekuwać te wszystkie beznadziejne, wydawać by się mogło, sytuacje na korzyść. Na korzyść tych, którzy Mu ufają, na korzyść tych, którzy wołają do Niego i na korzyść tych, którzy przede wszystkim na Niego patrzą w sytuacjach właśnie zagrożenia. W sytuacji zagrożenia zamiast patrzeć na źródło zagrożenia, patrzmy na Naszego Boga Ojca, do którego mamy dostęp przez Jezusa Chrystusa. Świetnym tutaj przykładem tego typu działania jest to, kiedy na pustyni Izraelici, wędrując do ziemi obiecanej, byli kąszeni przez jadowite węże. Jedynym źródłem utrzymania się przy życiu było spojrzeć na miedzianego węża, który był nabity na pal. Oczywiście był on obrazem, takim przenośnią, czymś, co symbolizowało Jezusa Chrystusa, który również w przyszłości miał zostać zawieszony na krzyżu. Na niego mamy patrzeć, jak Izraelici na tego węża. Nie jest to łatwe, no bo wyobraźcie sobie sytuację, że wędrujecie sobie przez las i jesteście kąszeni przez całe stado jadowitych węży. No, naturalną rzeczą jest, żebyście patrzyli pod nogi, prawda? Tam, gdzie te węże się znajdują. Próbowalibyście na ludzki sposób się od nich odgonić, czy też w jakiś sposób przed nimi uciec, więc normalną rzeczą jest to, że trzeba patrzeć w miejsca, gdzie te węże was kąsają. Jednak Bóg mówi coś zupełnie innego, coś, co nie jest logiczne na taki ludzki sposób myślenia. Czyli w takiej sytuacji mamy patrzeć na Jezusa Chrystusa, który jest pośrednikiem do Boga Ojca. Tak jak właśnie Izraelici patrzyli na tego węża miedzianego i to dawało im, był to jedyny sposób, dzięki któremu mogli zachować życie. No dzisiaj mamy też takiego wirusa, powiedzmy, wirusa, czy też nawet, no bo nie wierzę w to, że wszyscy nagle będą mieli bezpośrednią styczność z tym wirusem, ale jeżeli nie bezpośrednio, to pośrednio jakieś konsekwencje związane z tą pandemią dotkną nas wszystkich. Już nas dotknęły i pewnie jeszcze bardziej takie dobitne, czy też jakieś dokuczliwe konsekwencje będą nas dosięgały i w takich właśnie momentach, czy też niekoniecznie ta pandemia, bo to może być jakiekolwiek inne wydarzenie, o którym wspominał Jezus Chrystus, chociażby jakieś kataklizmy, trzęsienia ziemi, to też jest trudne do przejścia, jeżeli trzęsienie ziemi nawiedzi jakiś rejon, no i zburzy komuś dobytek życia, prawda? W każdym tego typu zagrożeń mamy patrzeć na Jezusa Chrystusa, który jest pośrednikiem do Boga Ojca, u którego z kolei nie tylko jest pocieszenie, nie tylko jest rozwiązanie, nie tylko jest ostateczne zdanie, ale do Niego będzie należała meta. To On stoi na mecie, do której zmierzamy. A na tej mecie znajduje się życie wieczne. I o tym właśnie, co u góry myślmy, a nie o tym, co na dole. Właśnie to jest ten piękny werset, którym chciałbym zakończyć to krótkie rozważanie. I cokolwiek by się nie działo tu na ziemi, czy to będzie plandemia, czy to będzie kataklizm, czy to będzie totalna inwigilacja, czy też jakiekolwiek plany jakichś tajnych stowarzyszeń, które trudno powiedzieć nawet co planują w przyszłości. Patrzmy na górę, tam gdzie Jezus Chrystus przebywa po prawicy Boga Ojca i o tym, co u góry, myślmy. Bo to jest jedyny sposób, żeby ujść z życiem. Nie tylko z życiem, nie tylko z takim fizycznym życiem, po prostu po to, żeby nie oszaleć w tym zalewie złych informacji, ale też z życiem wiecznym, bo to jest jedyny sposób na to, żeby odziedziczyć życie wieczne. Ufać Bogu, wierzyć w zbawienie, które jest w Jezusie Chrystusie i wierzyć w to, że Bóg ma ostateczne zdanie, że On to wszystko kontroluje, a dowodem na to są słowa Jezusa Chrystusa, że to wszystko musi się wypełnić. Także nie martwcie się, to wszystko musi się stać. To i pewnie dużo gorsze rzeczy, ale to jest w pewnym planie Boga. Planie, który na końcu właśnie, na którego końcu znajduje się życie wieczne. Niech Duch Jezusa Chrystusa prowadzi nas właśnie w tych konstruktywnych myślach, w myślach o Jego Królestwie, w myślach o życiu wiecznym, a nie o tym, co planują jacyś podejrzani ludzie lub też co oni realizują. Niech to nas nie dotyczy, niech to nam głowy nie zawraca, bo to nie jest aż takie istotne. Bóg jest nad tym wszystkim. Błogosławieństw życzę Wam wszystkim. Do usłyszenia.